Panie Przewodniczący, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Pani poseł Tracz zaczęła od tego, że powiedziała, że urodziła się w Bolesławcu. No ja się urodziłem w powiecie, w którym jest kopalnia i elektrownia Turów. W Zgorzelcu się urodziłem. Ale zanim o mnie, to może przedstawię pierwszego posła, który się dzisiaj wypowiadał na tej komisji, bo został potraktowany przez panią poseł Tracz tak, jakby nie wiedział, o czym mówi, a pan poseł Żuk w Turowie pracował od 1974 roku, przez 10 lat był prezesem zarządu kopalni, od 20 lat zasiada we władzach najważniejszych polskich spółek energetycznych związanych z węglem brunatnym i naprawdę wie, o czym mówi. I naprawdę wie, o czym mówi, jeśli chodzi o to, co się dzieje w Turowie i w okolicach. I szanowni państwo, ja jestem tutaj zdumiony jedną rzeczą, że właśnie posłanka z regionu, czy pani poseł Thun w Europarlamencie, wybrana również z Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, to są osoby, które jawnie sabotują polski interes narodowy, które jawnie sabotują dostawę prądu do milionów odbiorców, które jawnie uderzają w dziesiątki, bo jeśli weźmiemy pod uwagę kooperantów elektrowni i kopalni, jeśli weźmiemy pod uwagę całą gospodarkę tego regionu, nie tylko zgorzeleckiego, ale szerzej jeleniogórskiego, to to jest jawny sabotaż, który jest tutaj uprawiany przez posłów wybranych do Parlamentu Europejskiego czy do polskiego Sejmu z list Platformy, z list Koalicji Obywatelskiej, uderzający w polską rację stanu, w polskie interesy energetyczne, gospodarcze. Powiedzmy to sobie wprost. Oczywiście no, wilcze prawo Czechów, którzy chcą tutaj, jeśli chodzi o samorządowców, ugrać parę milionów w te czy we w te. Wilcze prawo interesów gospodarczych i Czechów, i Niemców z drugiej strony, ponieważ ten region jest regionem, w którym kopalnie i elektrownie węgla brunatnego po prostu funkcjonują. Bo to jest trójstyk trzech granic, szanowni państwo, i po stronie czeskiej i niemieckiej mamy takie kopalnie. Co więcej, kopalnia i elektrownia w Turowie po gruntownej modernizacji w latach 90., 2000 jest najnowocześniejszą polską elektrownią tego typu. Co więcej, jest jedną z najnowocześniejszych w tamtym regionie, biorąc pod uwagę również czeskie i niemieckie rozwiązania. Tak, szanowni państwo. Ja doskonale pamiętam, jak wyglądało czy zapylenie, czy jak wyglądały kwestie środowiskowe w Turowie, w tym regionie na początku lat 90. I wiem, jak to wygląda dzisiaj. Jest nieporównywalna rzecz. Jest nieporównywalna rzecz.
Tak naprawdę cała rzecz rozgrywa się o to w tym momencie i ja się tutaj dziwię, bo oczywiście należy badać i pytać rząd i widzę tutaj braki w udolności w prowadzeniu tych negocjacji, ale występowanie przeciwko interesowi własnego kraju, no to jest rzecz niesłychana. To jest rzecz po prostu, która nie mieści się, znaczy nie znam czeskich czy niemieckich zielonych, którzy by robili takie rzeczy przeciwko własnemu państwu. Nie znam. Po prostu nie znam. Nie znam takich przykładów, żeby w ten sposób zachowywali się nawet najbardziej zideologizowani skrajnie przedstawiciele strony czeskiej czy niemieckiej. W ten sposób uderzając w interesy gospodarcze własnego państwa. I to jest skandal, szanowni państwo, powiedzmy sobie jasno na tej komisji tutaj. Natomiast jeśli chodzi o sam Turów, wydobycie, jego funkcjonowanie i relacje z Republiką Czeską, no tutaj warto zauważyć dwie rzeczy. Że Grupa Wyszehradzka jest dużo bardziej na papierze niż w rzeczywistości. I posługujemy się, i państwo polskie posługuje się, rząd się posługuje tą grupą bardzo okazjonalnie. Tymczasem od wielu lat nie zrobione zostało tak naprawdę nic, żeby realne więzy w tej grupie zacieśnić. Przez realne więzy rozumiem nie tylko porozumienie na poziomie międzyrządowym, ale na przykład współpracę na poziomie międzyparlamentarnym, ale na przykład taką kwestię jak współpraca chociażby, nie wiem, studencka, infrastrukturalna. Mówiło się o powołaniu wspólnej telewizji, która miałaby nadawać na cały świat i reprezentować interesy regionu. No to jest dużo rzeczy do nadrobienia i niestety rząd bardzo tą kwestią Grupy Wyszehradzkiej, no to wyciąga ją przy jakichś okazjach. A realne procesy zmierzające do tego, żeby uwspólnotowić pewne bliskie nam państwa w ramach jednej zwartej grupy nie zostały poczynione. No i wreszcie ostatnia tutaj konstatacja. Jest to kamyczek do ogródka oczywiście niemal wszystkich zasiadających tutaj sił politycznych na tej komisji czy w tym parlamencie. No, szanowni państwo, nie byłoby takiego wyroku Trybunału Sprawiedliwości, czy takiej decyzji póki co Unii Europejskiej, to jeszcze nie wyrok, ale wyrok na Turów de facto tak, Nie byłoby, gdyby nie przekazywanie kompetencji do Brukseli, szanowni państwo. Gdyby nie przekazywanie kompetencji, nie, to nie tylko kwestia wchodzenia do Unii, panie pośle, to również kwestia stopniowego, jak przy traktacie lizbońskim, jak w zeszłym roku, stopniowego przekazywania coraz większych kompetencji Unii Europejskiej do zarządzania naszym majątkiem, naszą gospodarką, naszą przyszłością, naszą transformacją energetyczną. Tak, przekazywanie kompetencji do Unii Europejskiej, do Brukseli, które razem wespół i solidarnie dokonują PiS, Platforma od kilkunastu lat, właśnie w ten sposób się niestety kończy.